Panie trenerze, poprosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Podsumowanie. Po raz kolejny, jak się wygrywa, to na pewno podsumowanie jest pozytywne. A ten wynik determinuje dużo, ale my staramy się podchodzić do tego też cały czas tak samo, czyli wiemy, że dzisiaj zespół się rozwija, drużyna złożona z wielu młodych chłopaków robi postęp, bo czy tydzień temu gramy 6 młodzieżowców w pierwszym składzie, dzisiaj 5 młodzieżowców w pierwszym składzie, a mierzymy się też dzisiaj z zespołem, który ma w swoim składzie zawodników, którzy robili awans z drugiej do pierwszej ligi, tam w pierwszej lidze funkcjonowali, więc to na pewno cieszy, że jesteśmy w stanie wygrywać, jesteśmy w stanie rywalizować z dobrymi drużynami. I chcemy po prostu funkcjonować do końca tej rundy. Zostały nam 3 mecze, funkcjonować jak najlepiej, jak najwięcej punktów zdobyć, żeby mieć jak najlepszą pozycję wyjściową do pracy w zimie, gdzie w zimę na pewno też możemy zrobić spory postęp, jeżeli chodzi o takie na bazie doświadczeń w pierwszej rundzie umiejętności indywidualne, radzenie sobie podczas takich spotkań z emocjami i też na pewno drużynowo, żeby być po prostu dobrym zespołem w każdym kolejnym meczu i rywalizować na dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o już sam dzisiejszy pojedynek, tak można powiedzieć, że to był taki pojedynek, gdzie bardzo dużo zależało od faz przejściowych, od zbierania drugiej piłki, mniej tej piłki było na ziemi, no ale niestety jesteśmy też już w takim listopadzie, gdzie te boisko nasze nie pomaga do takiej ładnej gry dla oka i tutaj na pewno my jako zespół też się tego uczymy i dzisiaj cieszymy się, że udało się wygrać takie spotkanie.